Od wieku około 12 lat oglądałem regularnie youtuberów fitnessowych. Problemem w tej branży jednak jest to, że każda osoba ma własną oddzielną opinię na temat planów treningowych, typu treningu, diety, makroskładników, częstotliwości i tym podobnych. Informacje szerzone przez tych influencerów były ze sobą całkowicie sprzeczne, a ja wyrywałem sobie przez to włosy z głowy, nie wiedząc, kogo mam słuchać i kto ma rację. W chwili, gdy poznałem czytanie książek, zdobyłem dużo więcej wiedzy, jednak niestety mimo tego sekwencja się powtarzała. Każdy miał swoją teorię, którą głosił do swoich odbiorców. Ze wszystkich sprzecznych ze sobą opinii, najczęściej słyszaną przeze mnie była właśnie ta, jakoby dieta low carb była dla ciebie mega słaba, ponieważ czujesz się na niej jak gówno, masz właśnie mały poziom energii i słabe wyniki na siłowni. Z tego właśnie powodu przez całe swoje życie trzymałem się tego negatywnego przekonania o tej diecie. Jednak kilka miesięcy temu postanowiłem z ciekawości sobie na nią przejść. Czy myślisz, że po przejściu na tę dietę poczułem się rzeczywiście gorzej i szybko wróciłem na dietę wysokowęglowodanową? Nic bardziej mylnego. Jak się okazało, przy moim trybie życia polegającym na zmaksymalizowaniu swojej produktywności, ta dieta dosłownie zadziałała cuda. Zakochałem się w niej. W tym oto materiale wytłumaczę Ci, dlaczego aż tak bardzo pokochałem dietę low carb, syntezując dla Ciebie wszystkie informacje na temat innych form żywienia oraz przedstawiając wszystkie zalety tytułowej diety niskowęglowodanowej. W żywności, którą spożywamy na co dzień, znajdują się trzy główne makroskładniki. Są to węglowodany, białka oraz tłuszcze. I ważne jest, aby właśnie zacząć od stwierdzenia, że węglowodany są jedynym makroskładnikiem, którego my nie potrzebujemy do przeżycia. Nie jest on właśnie wymagany, abyśmy normalnie mogli funkcjonować. I z tego właśnie powodu, tak jak to mówi sam Andrew Huberman, neurobiolog, jak najbardziej w naszym trybie żywienia moglibyśmy przejść na dietę niskowęglowodanową, ponieważ dzięki temu będziemy mogli zwiększyć podaż innych makroskładników, białka oraz tłuszczy, które są właśnie niezbędne do naszego życia. Wszyscy youtuberzy fitnessiarze od zawsze powtarzali taką rzecz, jakoby właśnie węglowodany dawały ci znaczną ilość energii i że jeżeli jesz mało tych węglowodanów, no to będziesz zmulony, nie będziesz miał tej energii, a jak będziesz ich jadł dużo w swojej diecie, to będziesz wtedy bardzo energiczny. Jednak przyjrzyjmy się temu troszeczkę bliżej, aby zrozumieć, jak to naprawdę działa. Jeżeli chodzi o węglowodany, a ilość energii, którą my będziemy mieć, działa to w taki sposób, że w chwili, gdy my rzeczywiście jemy dużo tych węglowodanów, no to tę energię poczujemy dopiero na dzień po fakcie, dzień po tym jedzeniu. Gdy w ciągu danego dnia spożyjemy dużo węglowodanów, to to nie tak, że nagle dostaniemy takiego zastrzyku energii w ciągu tego dnia. Nie, nie, nie. Jeżeli zjedliśmy dostateczną ilość kalorii i w tym właśnie dużo tych węglowodanów, no to będziemy mieli najprawdopodobniej troszeczkę więcej energii, ale następnego dnia, dopiero w chwili, gdy już się prześpimy. Jednak co jest nieintuicyjne, to to, że właśnie węglowodany bezpośrednio po spożyciu strasznie cię zmulają. I to jest ważne do zapamiętania pod kątem produktywności, ponieważ ja za każdym razem, jeżeli sobie spożyję jakiś posiłek wysokowęglowodanowy, a szczególnie z rana, to później przez połowę dnia nie mogę się na niczym skupić, bo jestem tak rozleniwiony. Jest to spowodowane tym, że ogólnie spożycie węglowodanów wyzwala serotoninę w twoim organizmie.
Serotonina jest takim neuroprzekaźnikiem odpowiedzialnym za poczucie szczęścia związanym z tym, co masz tu i teraz i jednocześnie z uczuciem relaksu, takiej chillery odprężenia. W chwili, gdy bierzesz jakiś gorący prysznic, no to wtedy wydziela się dużo serotoniny w twoim organizmie, no i na pewno możesz skojarzyć, jakie uczucia to w tobie budzi, co nie? Że od razu aż się chce iść do łóżka, pójść spać, szczególnie jeżeli właśnie taki gorący prysznic bierzesz na wieczór. Podobny efekt właśnie odbywa się w chwili, gdy zjesz posiłek o wysokim współczynniku tych węglowodanów. Ja ostatnio przeprowadziłem taki eksperyment, ponieważ już od kilku miesięcy rzeczywiście jestem na tej diecie low carb i staram się ograniczać te węglowodany jak najbardziej to możliwe, pomijając może posiłki okołotreningowe, o których sobie troszeczkę później opowiemy, jednak bardzo dawno nie jadłem owsianki, którą bardzo lubię. I owsianka właśnie ma bardzo dużo węglowodanów. Ogólnie płatki owsiane mają praktycznie tylko i wyłącznie węglowodany. Z racji, że Sachin Panda, jeden z ekspertów zajmujących się rytmem okołodobowym, mówił w swojej książce coś takiego, że jeżeli spożywasz węglowodany, no to właśnie dużo lepiej spożyć je w ciągu wcześniejszej fazy dnia, z samego rana, ponieważ wtedy nasz metabolizm jest bardziej podkręcony i lepiej właśnie zaabsorbuje te węglowodany, lepiej je wykorzysta w naszym organizmie. No i z ciekawości tak zrobiłem, zjadłem sobie owsiankę i totalnie mi to zepsuło produktywność na ten dzień. Nie spodziewałem się, że aż tak źle to na mnie zadziała. Nie wiem, czy to dlatego, że już się odzwyczaiłem od tych węglowodanów, czy zawsze to tak na mnie działało, ale ja na to nie zwracałem uwagi. Jednak to było okropne, ponieważ w chwili, gdy zjadłem ten posiłek, przez pierwsze 20-30 minut miałem pozytywny humor właśnie przez to, że ta serotoninka się podbiła. Jednak gdy już właśnie minęło te 20-30 minut, poczułem taką straszną zwałę energii, która trwała przez, czy ja wiem, jakieś 3-4 godziny. I totalnie nie mogłem się skupić. Jak czytałem książkę, to dosłownie w połowie ją odstawiłem i stwierdziłem, że chyba na dzisiaj starczy i zacząłem robić nieproduktywne rzeczy. Zacząłem wchodzić na social media i tak dalej, gdzie normalnie w ogóle bym tego nie zrobił, bo jestem na dopaminowym detoksie, więc mega mnie to zdziwiło, co nie? Więc to, co Sachin Panda powiedział w tej książce, nie do końca się kłóci z moimi wartościami. Szczególnie zważając na fakt, że Andy Huberman, który jest jednym z moich autorytetów największych, prowadzi taką dietę i też ją każdemu poleca, która polega na tym, że we wcześniejszym etapie dnia on sobie spożywa posiłki białkowo-tłuszczowe, a właśnie dopiero na wieczór spożywa te węglowodany, które wzmażają serotoninę, a serotonina też podbija ci senność, więc łatwiej będzie usnąć. Więc ma to jak najbardziej sens, ponieważ białka i tłuszcze bardzo mało ci podbijają glukozy we krwi. A właśnie ta glukoza podbita we krwi jest tym, co cię tak zmula, a węglowodany właśnie bardzo wysoko tę glukozę podbijają i dlatego czujesz taki zjazd energii. Więc właśnie to doświadczenie utwierdziło mnie w przekonaniu, że dieta low carb jest jak najbardziej w porządku dla mnie, a dieta wysokowęglowodanowa nie najlepiej działa pod kątem produktywności. Co innego, jeżeli jesteś sportowcem, ponieważ tutaj akurat się muszę zgodzić z fitnessiakami, influencerami, którzy mówią, że pod kątem sportu, siłowni, wydolności, etc. zawsze lepiej wyjdzie osoba, która spożywa te węglowodany, w przeciwieństwie do przykładowo osoby, która jest na diecie ketogenicznej. Dieta ketogeniczna polega na tym, że w ogóle nie spożywasz węglowodanów, nic a nic, poza może jakimiś warzywami.
I wtedy twój organizm po około miesiącu adaptacji zaczyna korzystać z ketonów. Ketony, czyli taka alternatywna forma energii, gdzie dla organizmu taką domyślną formą tej energii jest normalnie glukoza, ale w chwili, gdy w ogóle jej nie spożywasz w postaci tych węglowodanów, no to ciało czerpie energię z tych ketonów. Dużo osób myśli, że na diecie niskowęglowodanowej w ogóle nie czerpiemy energii z tych ketonów, ponieważ one powstają w naszym ciele tylko gdy jesteśmy w stanie tej ketozy. Ale nie, nie, bo właśnie na diecie niskowęglowodanowej korzystasz jednocześnie z węglowodanów i jednocześnie z tych ketonów. Oczywiście tych ketonów nie będzie tak dużo jak na ketozie konkretnie, ale zawsze trochę ich tam jest. Więc można powiedzieć, że taka zbalansowana forma energii to jest, co nie? Ale na treningu rzeczywiście będziesz miał lepsze wyniki na diecie wysokowęglowodanowej, ponieważ podczas i po treningu fizycznym organizm strasznie szybko chłonie cukier z twojego organizmu i wprowadza go do takiego magazynu w mięśniach w postaci glikogenu, co zwiększa twoją siłę, co zwiększa swoją wydolność i nawet może to pomóc w budowaniu sylwetki. Jednak ja osobiście po przejściu na tę dietę niskowęglowodanową nie poczułem w ogóle, że miał jakieś ubytki na energii, ani że mi się właśnie gorzej ćwiczyło na siłowni. Uważam, że tak samo dobrze mi się ćwiczy, nie czuję się w ogóle gorzej, a moja produktywność jest teraz o wiele wyższa, ponieważ mam cały czas dużo wyższy współczynnik tej energii, przez to, że nie jestem zmulony przez tę glukozę podbitą od samego rana. Więc ogólnie dieta ketogeniczna też jak najbardziej jest super pod produktywność. Może nawet być lepsza w niektórych przypadkach. To jest zaletą diety low carb, że w chwilach, gdy właśnie ja mam dzień nietreningowy, no to staram się praktycznie w ogóle tych węglowodanów nie jeść, a w chwili, gdy mam dzień treningowy, no to przed treningiem staram się zjeść tyle węglowodanów, ile ja ważę i to samo robię po treningu, co pozwala mi zmaksymalizować efekty, które osiągnąłem na tej siłowni. I ograniczenie spożycia tych węglowodanów w dni nietreningowe oraz ogólnie w porach dnia, w których nie ćwiczę, sprawia, że będę miał taką powiedzmy niższą tolerancję na te węglowodany i organizm na treningu dużo lepiej będzie tę energię spożytkowywał. A osoba będąca na diecie wysokowęglowodanowej ma taką już wysoką tolerancję na te węglowodany, ponieważ ciągle je spożywa i organizm nie może się od tego odzwyczaić. Z dietą ketogeniczną jest właśnie taki problem, że przez te około 30 dni musisz się do niej adaptować. W tym okresie będziesz miał mało energii, może cię łeb boleć i tym podobne rzeczy. I drugi problem jest taki, że nie możesz sobie pozwolić na to, żeby przykładowo ktoś ci da jakiś obiad z węglowodanami. No ja przykładowo mieszkam z rodzicami, no to nawet jak sobie dbam o własną dietę, o to, jakie posiłki spożywam, powiedzmy, jeżeli chodzi o śniadanie, o kolację, chociaż teraz już kolacji nie jem, no to jeżeli chodzi o obiad, nie mam większego wyboru, co nie? Po prostu biorę to, co mi dają. I w takim posiłku praktycznie zawsze mam dużo węglowodanów, czy to w postaci ziemniaków, czy to ryżu, kaszy, coś w tym stylu, więc dlatego pod mój tryb życia dieta low carb jest po prostu świetna. W przyszłości bardzo możliwe, że kiedyś spróbuję sobie przejść na ketozę, ponieważ może to też będzie dla mnie bardzo pozytywne zaskoczenie, tak jak w przypadku diety low carb. Może nawet przejdę na dietę carnivore, czyli tylko i wyłącznie mięso, bo wbrew pozorom to jest też bardzo dobra dieta. W przypadku diety ketogenicznej według mnie jest jeszcze taki jeden mały minus, który polega na tym, że jeżeli w twoim życiu raz na jakiś czas odbywają się jakieś imprezy, no to jedna taka impreza może cię wyrzucić ze stanu tej ketozy, ponieważ tam spożyjesz dużo węglowodanów w postaci alkoholu, No i jak spożyjesz ich wystarczająco dużo, no to wtedy będziesz musiał się znowu kilka dni czy nawet tygodni adaptować i po raz kolejny będziesz musiał przechodzić przez tę męczarnię. No ale to też zależy od podejścia, bo dla kogoś to może być właśnie czynnik motywacyjny, aby w ogóle nie imprezować i nie chlać. Dieta niskowęglowodanowa zdecydowanie zwiększyła moją wydajność i moją produktywność. Jednak wiesz, co jeszcze bardziej może zwielokrotnić ten efekt? Połączenie tego z okresowym postem. Ponieważ w chwili, gdy ty prowadzisz okresowy post, no to w chwili, gdy nie jesz, twój organizm nie zajmuje się w ogóle jakimś trawieniem tego, co masz w żołądku i wtedy możesz jeszcze bardziej się skupić. Możesz jeszcze łatwiej zapamiętywać informacje z książek, możesz szybciej czytać. Wszystko, na czym się skupiasz, jakakolwiek wykonywana twoja praca będzie dużo bardziej wydajniejsza. Twój okresowy post może polegać na pominięciu śniadania bądź pominięciu kolacji. Ważne jest, aby wydłużać ogólnie ten post, który się odbywa w czasie snu, ponieważ w czasie snu jest to dla ciebie bezwysiłkowe, co nie? Nie budzisz się raczej z głodu. Po prostu w czasie tych 8 godzin snu, czy ile tam śnisz, nie jesz nic, dlatego fajnie byłoby nie jeść kilka godzin przed snem, bądź kilka godzin po śnie. Im dłuższy jest post tak naprawdę, tym większe korzyści zdrowotne są. Ale w tym odcinku raczej mówimy o produktywności. Dlatego po prostu chciałem wspomnieć, że praca na pusty żołądek zawsze będzie bardziej wydajna niż praca, gdy jesteś najedzony, szczególnie węglowodanami. I kolejnym ogromnym plusem tej diety low carb według mnie jest to, że przebywając na niej będziesz bardziej docięty niż w przypadku diety wysokowęglowodanowej. Co mam przez to na myśli? Mam przez to na myśli to, że gdy spożywasz dużo węglowodanów, no to wtedy w twoim organizmie zachodzi zjawisko retencji wody, czyli po prostu będziesz bardziej nabity wodą. Według mnie ogólnie nabicie wodą wygląda dokładnie tak samo, jakbyś po prostu nabił się tłuszczem, więc po prostu będziesz wyglądał na grubszego. Jak twoim priorytetem jest bycie po prostu dużym, no to może to być dla ciebie plus. Ale dla mnie jest to minus, ponieważ mi zawsze zależy na byciu jak najbardziej dociętym. Spożywanie w diecie bardzo dużej ilości soli sprawia, że właśnie odbędzie się ta retencja wody w organizmie, a dodatkowo też spożywanie dużej ilości węglowodanów. W przypadku diety low carb, jak sama nazwa wskazuje, masz mało tych węglowodanów, więc wtedy automatycznie będziesz bardziej docięty. W przypadku diety ketogenicznej jesteś ultra docięty. Każda osoba na keto jest mega docięta, ponieważ w ogóle tych węglowodanów nie spożywa, więc to jest fajna sprawa. I ostatnim plusem tej diety, którą właśnie w tym odcinku omówię, jest to, że dieta low carb w swoich posiłkach ma wysoki współczynnik sytości, ponieważ białka i tłuszcze mają dużo większą sytość niż węglowodany. Ogólnie 1 gram tłuszczu ma około 9 kalorii, 1 gram węglowodanów ma około 4 kalorie i 1 gram białka ma też około 4 kalorie. Jednak białko syci zdecydowanie najbardziej, a tłuszcz jest na drugim miejscu w stosunku tej sytości. Dodatkowo, jeżeli spożywasz sporo tłuszczu w diecie, to w każdym posiłku dodanie tłuszczu sprawi, że ten posiłek będzie się dłużej trawił. Czyli finalnie oznacza to, że mniej zjesz, ponieważ będziesz bardziej nasycony takim posiłkiem, niż gdybyś zjadł węglowodany. Jak spożywasz dużo węglowodanów, szczególnie w postaci owoców, które mają fruktozę, to twój apetyt może nawet wzrosnąć, ponieważ fruktoza, o czym się praktycznie nigdzie nie mówi, sprawia, że twój hormon leptyna, czyli hormon sytości, nie będzie aż tak mocno blokowany przy spożyciu jakiegoś posiłku.
Bo normalnie to jest taki efekt homeostazy, co nie? Że grelina i leptyna, hormon głodu i nasycenia, po prostu się regulują, że im dłużej nie jesz, no to grelina idzie bardziej do góry, a jak już właśnie jesz, no to idzie ona w dół i leptyna idzie do góry, co nie? A fruktoza troszeczkę obniża ten efekt, kosztem czego najprawdopodobniej zjesz trochę więcej. Dlatego jeżeli zależy Ci na byciu dociętym bądź przeprowadzeniu jakiejś fajnej redukcji, no to myślę, że dieta low carb będzie dla Ciebie bardzo dobra. Jeżeli chciałbyś odnaleźć szczęście w życiu i dowiedzieć się dużo więcej niż w tym odcinku, zapraszam Cię do zapoznania z tematem mojego kursu. Link znajdziesz poniżej w opisie. Widzimy się za kilka dni. Na razie.